Cześć.
Witam, czołem.
Jedziecie na wczasy.
Do nowej ustawy piątce dla zwierząt.
Trzymaj tę promocję, bo ja nie cały ciężar na moją stronę.
Kaczyńskiego, e, przegłosowana przez koalicję PiS, P O, Lewica. Tutaj dla osób
A no tak.
Koryto.
Jak się organizuje?
Dobrze, że ten pomysł.
Darami. Takie nielegalne. It's okay.
Chodźcie, chodźcie, idziemy zobaczyć nowe biuro.
Przez okno?
Tak. Żeby wszyscy słyszeli.
Właśnie nie wiem, czy są schody.
Są, są. Są schody.
Może idziemy schodami, co?
Tak, tak.
Tego wrzucę tutaj.
Oj, przepraszam.
Które piętro?
Sami weźmie do windy. Szkoda, że tutaj całą tego tylko nie przyszło. To by dopiero
Trzeba wiadro pomyj jeszcze tutaj wlać, bo tego zaszkoda.
Tylko na jednym piętrze można zobaczyć. Nikogo nie ma w domu.
Nie mówcie, że drzwi zamknięte.
Otwierajcie! Otwierajcie! Dawaj to, syreno!
Idziemy czy idziemy?
A może jedne zostawić, to jak przyjdę, to się naśmią. No, bo głodni będą.
Nie będą mieli co jeść.
Niesiemy, bo to nie daleko. Idziemy, słuchajcie, przyblokujemy trochę, nie? Jeszcze, do wojewody idziemy.
Słuchajcie, ale tu jest pan pracownik.
O, jest pan pracownik! Otwiera pan! Dzień dobry!
Niech pan się nie boi, prosimy, zapraszamy.
Ale bym prosił najpierw założyć maski i zachować
Panie, nas COVID nie załatwi. Lepiej jak nas
Proszę zaciągnąć tą maskę na nos, nie chciałbym się od pana zarazić.
Jedynie można się od pana zarazić. A wie pan co? Głupota. No. Wie pan co? Każdy rolnik, na którym, na którym się w dupach ślizgaliście, puściłby was do domu, na swoje podwórko, a pan dlaczego stoi przed drzwiami? My chcemy do biura wejść. To tak się dzisiaj dziękuję rolnikom?
Proszę pana, ja z chęcią z panem porozmawiam, tylko może w jakiejś
Wszyscy przyszli porozmawiać.
A my wszyscy chcemy porozmawiać.
Pana, ale wszystkich nie pomieścimy w biurze.
To może niech ktoś do nas wyjdzie, tutaj jest więcej miejsca.
Powinni państwo zachować szczególny odstęp.
Może niech pan powie, co dobrego chcecie dla Polski zrobić tą ustawą.
Słucha pan.
Co, o co chodzi?
Pana, jestem tylko i wyłącznie pracownikiem biura.
To niech ktoś do nas wyjdzie, tutaj jest więcej miejsca jak w środku.
Rolnik do Sejmu nie był zaproszony.
Nie ma żadnego parlamentarzysty dzisiaj w biurze, z uwagi na to, że wszyscy są w Warszawie na posiedzeniu Sejmu.
O, jak zwykle wszyscy w Warszawie.
Jeżeli mają państwo jakieś stosowne przekażemy na
A czemu żaden rolnik nie zaproszony? Kompe kompetentnych ludzi nie ma w PiSie?
Rozumu nabrali do głowy.
Proszę przekazać dla parlamentarzystów, powinno im nie zabraknąć. Nawet jest prezent dla kota.
Brawo!
Żeby pan to przekazał w całości i żeby już
Prezes dobrze dba o swojego
Proszę pana, bardzo dziękuję za dary, ale niestety nie przyjmę ich.
Dlaczego?
Macie, macie tam troszeczkę octu, to będzie na te, w oczach działać.
I przekaże pan dla ministra Piontkowskiego, że bardzo szybko zapomniał, jak przychodził na blokady do Knyszyna. Cały tydzień z nami stojał.
Ale i w Białymstoku był z nami i nas popierał, a w tej chwili gdzie on jest?
Tak. Bardzo szybko zapomniał o nas. O, o naszej wołowinie, o naszym drobiu, tak? I chce wprowadzić do nas y, dziwnych ludzi, ekologów. Mamy weterynarię, która jest wykształcona do tych celów, z nami współpracuje. Weterynaria jest u nas raz w tygodniu, u każdego rolnika. Także nie potrzebujemy takich y, Dziwnych ludzi do, do takich rzeczy.
Pan se notuje, bo nie zapamięta.
Czy, czy, i zapyta się pan jedno duże pytanie.
O to proszę się nie martwić, zapamiętam wszystko.
Proszę pana, przed wyborami na każdym proteście stali za nami, chodzili jak leksie, kundle.
Jak psy!
Tak, my ich broniliśmy, ale teraz
A dzisiaj o nas zapomnieli?
A dzisiaj psów puszczają na nas.
przestaniemy.
Dobrze, czy mają Państwo spisane jakieś postulaty?
Jest jeden postulat. Odrzucenie piątki Kaczyńskiego. O tym każdy wie.
Tak.
Bez wyjątku. Wszystkie punkty.
Każdy rozsądny człowiek w tym kraju, tak jak tu jeden powiedział na mównicy.
Dzisiaj dwie paczki więcej kosztuje jak kwintal żyta.
Ja przepraszam, pan mówi... Pan mówi, że pan Piątkowski dzisiaj jest w Warszawie?
Tak, oczywiście.
No, na kwarantannie jest.
Tak? A W telewizji się... Poczeka pan chwilę, dlaczego się w telewizji pisze, że pan Piątkowski jest na kwarantannie? To kto w tym momencie kłamie?
Oczywiście, że tak, dlatego chciałem powiedzieć.
Tak?
Parlamentarzysta na kwarantannie wykonuje swoje obowiązki zawodowe zdalnie.
Słucha pan, dobrze, ale w tej chwili pan nas na początku samym okłamał, powiedział pan, że są w Warszawie.
Tak jak pani dobrze wie.
Wiemy dokładnie, jak pan w telewizja pokazuje, że są na kwarantannie.
Tak, tak. Oczywiście, już, już, już pani tłumaczę.
Przestańcie nas cały czas oszukiwać.
Pan minister Piątkowski.
Weto, stop, wystarczy.
Gdzie jest senator?
Ale przepraszam, jeżeli pani chce, żebyśmy porozmawiali.
Piątkowski przychodził. Poseł, poczekaj pan chwilę, ja tylko powiem, bo ja do tego dosyć. Ja go broniłam y, na, na protestach, bo też mu się oberwało na początku, ale w tej chwili pierwsza stanę i mu powiem to, co w tej chwili robi. Wcześniej nas dożynali, a teraz dorżnęli w tym momencie. Co wy sobie myślicie? Wybieraliśmy kogo?
Młody jesteś, już się sprzedałeś?
Ludzie! Tak.
To jest
Wie pan co, jak pan patrzy w lusterko?
Młody jesteś, już się sprzedałeś.
My mamy dzieci, mamy rodziny i co pan myślisz? Co, co mamy zrobić w tym momencie? Kto popłaci kredyty?
Wyrzucacie nasze dzieci na bruk!
Dzieci płaczą, bo nie mamy wyjścia!
Szkołę rolniczą do
Ale proszę,
Co pan sobie myśli?
proszę.
Taki młody przyszedł jeszcze z nami. W tym momencie każdy nas poniża, bo pan przychodzi. Otwórz pan te drzwi i pokaż, co pan
Masz
Za trzydzieści srebrników się sprzedał.
A nie przed drzwiami pan stanął i stoisz tutaj.
Też żeby moje dzieci za bochenek chleba kamienie zbierali cały dzień.
Panie, jesteśmy tak zdesperowani, że jeszcze trochę inaczej to będzie wyglądało.
Po pierwsze. Po pierwsze, pamię-
Nie będziecie stawali przed drzwiami i pan tutaj jeszcze powie i kłamie na żywe oczy.
Kobieta-
Za czyje to pieniądze biuro zrobione?
Przepraszam,
Za twoje prywatne?
Tak.
Czy za nasze podatników?
Proszę na mnie nie krzyczeć, po drugie, niech pan,
My nie krzyczymy,
Was nie krzyczeć, was tu brać i napierdalać po
niech pan założy tą maskę.
Panie kochany, my mamy rodziny, mamy dzieci.
plecach. Będziemy stać cicho, to nic nie zrobicie.
Co będziesz się załadował?
Będzie Ludzie brali farmy, klatki, robili na nowo, a teraz co?
Premię z Niemiec?
To się znowu nie podoba.
Odpowiadam na pani pytanie.
Nie, wystarczy. My mamy tego dosyć.
Tak jak pani wie,
Ja nie chcę więcej tutaj przed drzwiami pana, tylko pana Piątkowskiego. Jeżeli on wiedział wcześniej z nami, na blokady przychodził, że było dobrze, bo chciał dojść do władzy, a w tej chwili co? Ucieka jak tchórz?
Wcześniej piątaka podawał w rączkę, a teraz piątkę przegłosowuje dla nas do zarżnięcia.
Kazaliście się przebranżowić na wołowinę, na owce, na barany, a sami zostaliście tymi baranami.
Tak. Ludzie, opamiętania.
Szanowni Państwo, my tu jesteśmy, my tu jesteśmy, bo żaden głos rolników nie
Wy chcecie zaglądać do naszych gospodarstw, do naszych zwierząt?
Nie dociera.
został wysłuchany w parlamencie. Dlatego tutaj musi być protest, bo nikt nie chce słuchać postulatów.
Gówniarze wystawili do drzwi.
Dlatego są protesty. Przecież nie dlatego, że komuś chcemy źle zrobić.
To
Tylko dlatego, że nikt nie słucha postulatów rolników. Ustawa została przepchnięta przez jeden dzień w nocy. Poseł z naszego regionu, pan Gwiazdowski, przy, przez całą noc od
To jest poseł, to,
Knur jest.
dwudziestej do siódmej rano przepychał tą ustawę, żeby weszła szybko, bez konsultacji, bez rozmów z, rolni- z rolnikami. Dlatego jest ten protest, dlatego tu przyszliśmy. Powiedzcie, powie pan jako działacz PiSu zapewne, dlaczego tak się stało? Co jest takiego ważnego w tej ustawie? Że nie było trzeba konsultacji z rolnikami, z biznesmenami, którzy prowadzą
Żadnych poprawek, niczego.
Nikt nie rozumie czego.
No.
interesy, którzy sprzedają polski drób i polską wołowinę za granicę.
Słuchajcie, to jest specjalnie dorżnąć wszystko.
Dlaczego nie było konsultacji? My dlatego tu jesteśmy, bo nikt z rolnikami nie chce o tych sprawach rozmawiać.
Z nikim.
Co mamy zrobić? Powie pan, co mamy zrobić?
Ja ci odpowiem, co on ma wiedzieć?
Co nam zostało?
Szanowni Państwo, jeśli pozwolicie,
On został wypchnięty tutaj tylko.
Dlaczego drzwi nie otworzy? Niech pokaże, który stoi za drzwiami.
dzisiaj, tak jak i ostatnio zresztą, byliśmy w Warszawie na Nowogrodzkiej, też nikt nie wyszedł, wyszedł pracownik, który nie, nie był w stanie ustalić nawet telefonu do kogoś kompetentnego. Nie było tych posłów, senatorów PiSu na Wiejskiej, kiedy rolnicy do nich przyszli. Nie ma dzisiaj w Białymstoku. trzynastego października jest to dzień, w którym naprawdę polska wieś i podlaska wieś musi się obudzić, musi być bardzo licznie, zachowując wszelkie obostrzenia, zachowując przede wszystkim dbając o swoje bezpieczeństwo, ale trzeba być w Warszawie i trzeba jasno zaprotestować.
To coś takiego wystawić kogoś za drzwi, to czysta kpina i poniżenie rolników. Czysta.
Ta ustawa to jest embargo na polskie rolnictwo, to jest dorżnięcie polskiego rolnictwa. Wszyscy, którzy hodują bydło mleczne, którzy sprzedawali do tej pory, czy hodowali byczki, nie będą mieli gdzie nawet małego cielęcia sprzedać, bo nie ma zainteresowania dzisiaj. I muszą być razem, tak, muszą być razem też hodowcy trzody, bo tak
Już nie sprzedają.
A jak nie, to tutaj
jak
Słuchajcie,
trzeba przywieźć do
pamiętamy, kiedy,
już nie ma ceny na zboże,
biura wpuścić.
kiedy był A S F, niektórzy mówili, że to jest problem trzodziarzy.
na nic. Jeszcze trochę to już w ogóle będzie.
Nie, to jest problem całego rolnictwa dzisiaj.
No, wszystko leży. To jest tylko dokładka dorżnięcie nas.
Bo to jest tak jak ta, te główki kapusty w tej skrzynce, tak polskie rolnictwo zostaje poszatkowane dzisiaj i wrzucone do beczki.
Od trzody zaczęli.
Bo to nie godzimy się na to, żeby dzisiaj zdecydowali ci, którzy nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda polskie rolnictwo, jak wygląda utrzymanie zwierząt. Do każdego gospodarstwa można pojechać i zobaczyć, że polski rolnik dba o swoje zwierzęta. A dzisiaj wysyłany jest w świat sygnał, że polscy rolnicy to barbarzyńcy, którzy mordują, dokuczają swoim zwierzętom. Czasem nawet te psy trzymane na trzynastym piętrze czy piętnastym w bloku mają gorsze warunki jak pies utrzymywany u dobrego gospodarza, u rolnika w gospodarstwie.
Do nas na wakacje będziecie przywozić na wieś te psy.
Szanowni Państwo, nie chodzi tylko o rolnictwo. Tu demonstrują rolnicy, ja nie jestem rolnikiem, jestem zwykłym pracownikiem. Zauważcie Państwo, zabrania się pracować jednym osobom, zamyka się im biznes, obiecuje im się rekompensaty, które będą z podatków, z ludzi, którym jeszcze pozwala się pracować. A być może komuś jeszcze rządowi wpadnie na pomysł, żeby komuś jeszcze zabronić pracować. Mamy sto miliardów oficjalnego deficytu. Państwo jest w kryzysie, a sam rząd pozbawia siebie dochodów płynących z tej gałęzi rolnictwa. Powiedzcie Państwo, gdzie jest w tym sens? Czy to jest polski rząd, który robi przeciwko własnemu, e, własnemu społeczeństwu, przeciwko własnemu interesowi? Jakie to są te cele pryncypialne? Bo
Szpiedzy, to wszystko szpiedzy, nieudacznicy.
Szpiedzy, tak, bo z zagranicy ściągną nam chłam, musimy jeść to wszystko.
czy chodzi o to, że zwierzęta są źle traktowane?
Tak, inaczej.
Dzisiaj rolnicy właśnie nie
Mówili tutaj już rolnicy.
Za chwilę
Słuchajcie.
powinni, nie powinni tutaj być, tylko powinni
będzie chlebka zaczną, bo na razie mamy
Tak.
pracować, a musimy czas
krówkę.
Przed
Za chwilę będzie
marnować na
wyborami przychodzili do nas,
zboże
protestowanie.
jakie były wiece, a w tej chwili kogo nam postawili przed drzwi? To jest taki policzek w, na, w polską wieś, jak mało kto. Pan Piątkowski lepszej nie mógł zrobić.
Z tej główki kapusty to ze środka medale trzeba było zrobić to.
Ale na pewno tego tak się nie zostawi.
Byłyby piękne takie medale.
Już, już wracamy. No, no już, czekajcie.
No. Chyba tak, bo będziemy się zbierać po kolei, nie? Nie? No.
Polski szczep piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanii. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmani. Pójdziem, gdy zagrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Wojtek. Wojtek. Chodź, nagramy teraz jakąś setkę szybko, co? No to już. To dobrze. Z tą taczką na tamtą stronę chyba przejdziemy. Co? Nie, co? Na razie spokojnie, bo coś nie robię, ani nie blokujemy drogi, ani nic.
To, co polskie, to co jest dobre, to
Megafon, bo nie wszyscy byli.
Nie ma żadnych postulatów, jest jeden postulat.
No to teraz na konferencji
Jeden postulat.
No ale bo ludzie się zebrali, przychodzą, przychodzą.
Wycofanie się z ustawy. Wszyscy ci ludzie wiedzą, co chodzi.
Niech to wybrzmi, o co chodzi, nie?
Rzucić piątkę Kaczyńskiego. I nie wracać nigdy do nich.
O, byłem może. Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej podlaskich rolników. Dzisiaj protestujemy przeciw haniebnej piątce Kaczyńskiego. Ta ustawa zniszczy polskie rolnictwo. E, haniebny e, nowy minister Grzegorz Puda powinien już złożyć dymisję. Wczoraj był zaprzysiężony, powinien dzisiaj złożyć dymisję, bo nie jest ministrem polskich rolników. Dzisiaj protestujemy wspólnie. Agrounia, e, Izby Rolnicze, wszyscy podlascy rolnicy protestują przeciwko tej piątce. Ta ustawa jest do likwidacji polskiego rolnictwa. Nie ma na to naszej zgody, nie ma zgody na to, żeby podejmować decyzje o rolnikach bez konsultacji z nami. W nocy poseł Gwiazdowski przewodniczył Komisji Rolnictwa, komisji, która niszczy polskie rolnictwo, razem z Platformą i Lewicą, co zniszczy polskie rolnictwo. Na to nie ma naszej zgody. Koledzy, zabierzcie głos, powiedzcie.
To jest ostatni, <clears throat> to jest ostatni pokojowy protest, przejazd, bo jeżeli się nie wycofią, nie wycofają z tej ustawy, zaczniemy z nimi rozmawiać w inny sposób. Ta gnojówka będzie wszędzie, w tych wszystkich biurach, będzie w Warszawie, będzie w Sejmie i dróg nie będziemy blokować w ten sposób takim wolnym przejazdem, tylko zawalimy wszystkie gnojem.
trzynastego października o dziesiątej spotykamy się w Warszawie, wszyscy rolnicy z całego kraju na proteście o godzinie dziesiątej na Placu Trzech Krzyży. Musimy powiedzieć nie piątce Kaczyńskiego. Musimy powiedzieć tym posłom nie.
Na placu Zawiszy.
Sprzedali się, nie wiadomo komu, też żądamy odpowiedzi, dlaczego to robią. Dlaczego się sprzedają obcemu kapitałowi.
Tak?
Szanowni Państwo, Dariusz Ciochanowski, Agrounia. Pochodzę z miejscowości Goniądz. Jestem rolnikiem z dziada pradziada. Od dwustu lat w rodzinie były hodowane świnie i od czasu rządów Prawa i Sprawiedliwości nasza chlewnia stoi pusta. Kazano nam przejść na bydło mięsne, barany i na inne zwierzęta, żeby była jakaś alternatywa, lecz polityka Prawa i Sprawiedliwości sprawiła, że i obora też stoi pusta. Co będzie po wprowadzeniu tej piątki? Wszystkie obory na Podlasiu opustoszeją. To jest skandal, to jest zdrada. Jeszcze nikt w życiu tak nie upokorzył rolników.
Szanowni Państwo, jako poseł z podlaskiej ziemi dziwię się tym, którzy głosowali posłom, nie wiem jak się zachowają nasi senatorowie, jak głosowali za piątką Kaczyńskiego.
To nie są posłowie, to zdrajcy.
Jak oni mają czelność dzisiaj wrócić do swoich miejscowości, do swoich sąsiadów? Przecież wielu z nich deklaruje, że jest rolnikami, że jest z rolnikami. To, co słyszeliśmy dzisiaj, byli w najmniejszej miejscowości, w najmniejszej wsi, prosząc o głosy, byli na protestach, kiedy byli w opozycji, a dzisiaj podnoszą rękę i wygaszają polskie rolnictwo. Jeszcze kilka miesięcy temu słyszeliśmy ministra ówczesnego Jurgiela, ministra Ardanowskiego, który mówił do trzodziarzy: przestawiajcie się, przecież bydło opasowe, bydło rzeźne to wasza przyszłość. Dzisiaj to zostaje wygaszone i nikt, nikt nie opowiada, że to jest marginalna działalność, bo tak jak możemy się zgodzić, że hodowla zwierząt futerkowych jest marginalna w tym kraju, ale też przynosi dochód i ludzie zaangażowali ogromne pieniądze w to, żeby rozwijać swoje fermy, żeby dostosowywać do standardów unijnych, ale ci, którzy hodują bydło, bydło mleczne, bydło mięsne, dzisiaj zostają, za chwilę zostaną bez środków do życia. To jest embargo nałożone na polską wieś. Apeluję z tego miejsca do wszystkich rolników. Nieważne, czy macie produkcję roślinną, zwierzęcą, czy hodujecie trzodę chlewną, to są zgliszcza już dzisiaj trzody chlewnej w, naszej województwie, w naszym województwie. trzynastego musimy być wszyscy razem w Warszawie, ponad podziałami partyjnymi. To walka o polską wieś, o życie na wsi naszych sąsiadów, naszych braci, naszych sióstr, bo od tego zależy przyszłość. Nie może być tak, że ktoś wstając rano ma pomysł, że wygasi daną branżę, dany sektor spożywczy. I dzisiaj powtórzę to, co ostatnio powiedziałem w Warszawie.
Bo zapomnieliśmy o tym.
Człowiek mały i obłudny kładzie polską wieś do trumny.
Organizator tego manifestu.
I to jest też dobry przykład tego, jak rolnicy widzą dzisiaj swoją przyszłość.
Jest Kaczyński.
A to jest organizator tego protestu. On już wygięty na bok jest, nie? Ale to wiek.
Dzisiaj było półtora tysiąca ciągników w województwie podlaskim. Z trzynastego będzie nas dziesiątki tysięcy w Warszawie i zablokujemy. Jeżeli to nie pomoże, zablokujemy cały kraj. Mam też apel do mieszkańców miast. My walczymy też w waszym interesie. Jesteście konsumentami. Jecie zdrową polską żywność, którą my produkujemy. I pozwólcie nam, nie, nie, nie oczerniajcie nas, że my wam blokujemy miasto. Pozwólcie nam dbać o nas i o was, bo to jest w naszym i waszym interesie. Jeżeli jakieś pytania?
Niech zostaje tutaj jeden.
Ja mam pytanie. Skoro media nie mają...
Nie, przepraszamy, dlaczego tamte ciągniki nie mogły tutaj przyjechać?
Niestety policja nie pozwoliła na to, blokowała, stąd też przedłużenie troszeczkę tej konferencji było. Policja blokowała e, ciągniki, e, sprawdzała, e, nie dali nam tutaj dojechać. E, zatrzymaliśmy się przy lotnisku e, Krywlany, e, tam tylko mieliśmy na to zgodę. Jeżeli e, następnym razem, jeżeli ta ustawa przejdzie, to wjedziemy, nie patrząc na policję, nie patrząc na zakazy. Oni mogą łamać e, zakazy, to my też je złamiemy.
Czy były jakieś mandaty dzisiaj?
Ja dostałem wniosek do sądu, bo nie przyjąłem mandatu.
Pan, tak?
Tak, ja dostałem. Policja mi, y, skręcaliśmy w lewą stronę, gdzie na początku przed wyjazdem w zabudowie ustaliłem trasę z y, policjantem. Y, nazwisko Burza, jak, jak on imię ma? Mm, nie pamiętam jak to imię ma, Burzyński. A jego koledzy z nieoznakowanego samochodu sto metrów przed znakiem zatrzymali mnie i zaczęli mnie straszyć, że mi samochód na lawetę zabiorą, więc ja wysiadłem, dałem im kluczyki i powiedziałem, niech zabierają, ja sobie piechotą pójdę.
B M W.
No to niech pan nie ucieka, zaczęli prosić. I dostałem wniosek do sądu, na czternastego mam wezwanie na komendę.
Momentami policja zachowuje się jak OMON na Białorusi. Do tego, do tego dochodzi, do tego stopnia. Śmieją się, pokazują Białoruś. Politycy, spójrzcie na naszą polską wieś i na polskie miasto. Kiedy tak było? Kwintal żyta, dwie paczki papierosów. Proszę bardzo, jeżeli ktoś nie zapytać rolników, żeby nie być gołosłownym.
Tak.
Cena kwintala żyta i tutaj następcą ministra Ardanowskiego. Wracamy chyba do czasów, których aktywista, tylko czyj?
Aktywista.
Puda, nazwisko o czym świadczy. Ważyło się zboże na kwintali, na kilogramy. Teraz będzie ważył na pudy. O co chodzi? Kto jest inicjatorem tego, tej piątki Kaczyńskiego? Przypomnę sobie, panie Jarosławie Kaczyński. Przed wybory co pan mówił? pięćset do krowy, pięćset, sto złotych do świni. Czekam na te pięćset, będę hodował krówkę, aż ona padnie. Nie, nie będę, nie będę wypowiadał tego, że jak niektórzy wypowiadają się niby o obrońcy zwierząt, że umiera, zwierzę nie umiera, zwierzę zdycha. Zwierzęcia początek jest, od urodzenia do końca, ludzie na rzeźni. W jakich butach chodzimy, w jakich butach my w marniejszych, może i w jakich prowizorkach. Ale widzę politycy jak chodzą w lśniących butach skórzanych, z kogo skórę zdarli, a jak głosowali. Ludzie, opamiętajcie się.
Dziękujemy.
Jak dzisiaj dalej będzie ten protest wyglądać mniej więcej?
Słucham?
Już będzie koniec protestu, czy jeszcze coś będziecie robić?
Dzisiaj kończymy, my nie, my nie chcemy utrudniać życia mieszkańcom czy kierowcom. E, przejechaliśmy e, swobodnie e, drogami e, i, i wracamy do domu.
A co jeśli Sejm odrzuci na przykład hipotetyczne weto prezydenta, czy planujecie dalej?
Dla każdego będzie taka taczka i każdy na tej taczce pojedzie.
Przywrócić Ardanowskiego właśnie teraz. Bo w takim czasie na tego
Je, mamy jeden postulat.
Żeby nikt, nikt nie wiedział.
Odrzucenie ustawy piątki Kaczyńskiego.
I za nich, za nich nie, nie był odpowiedzialny.
Nigdy więcej takich ustaw.
I odwołanie ministra Pudy, bo to nie jest minister polskich rolników, to jest minister likwidacji polskiego rolnictwa.
A kto się nadaje na
Kto wie coś o tym? Od razu to powiedział.
Minister powinien znać polskie rolnictwo, yy, powinien z rolnictwem być związany. Samo wykształcenie, yy, które Puda ma, nie świadczy o tym, że zna polskie rolnictwo. Yy, Ja, ja, nie, ja nie będę I mieć poparcie przede wszystkim u rolników.
I mieć poparcie u rolników.
Ja nie będę wskazywał nazwiska. Dzisiaj rządzi PiS, Polska wybrała PiS, nie tylko wieś, bo również miasto wybrało PiS. I, i rząd ma wskazać ministra, którego będą wspierać rolnicy.
No to bez nazwiska, ale macie swojego kandydata?
Znajdzie się pan.
Zna, dokładnie, znajdzie się.
no, Choćby sam Michał.
Tak.
Ja do PiSu się nie wybieram, z bolszewikami nie, nie, nie pójdę.
Jeszcze mam pytanie, jeszcze, jeszcze jedno. Jak wyglądały dzisiejsze wasze przejazdy? Czy były utrudnienia, czy policja kierowała wami, czy, czy generalnie wasza, wasza akcja była jakoś tam, bo skierowali was na ten parking? Czy byliście kierowani przez kogoś?
Akcja była spontaniczna, to nie było zorganizowane. E, Tu każdy rolnik sam zdecydował, że, że pojedzie, nic nie było organizowane. Rolnicy wyjechali na drogi. Po, oczywiście po, policja to, to blokowała te, te przejazdy, utrudniała, zatrzymywała, ale udało się dojechać.
Każdy rolnik broni swojego gospodarstwa, broni swoich dzieci przed, przed sprzedawczykami i nie może być tak, żeby powinniśmy dzisiaj siać, orać, a nie tutaj marnować czas. No ale niestety rządzą nami tacy niektórzy posłowie, którym powiemy w odpowiednim czasie, nigdy więcej w Sejmie się nie znajdą.
Szanowni Państwo, a co z rolnikami, którzy wzięli kredyty na obory, kurniki, wzięli to na programy, na fundusze unijne i przy takiej, przy takim skandalu, braku opłacalności będą musieli zwracać pieniądze z funduszy unijnych. Czy ktoś o tym pomyślał? Przecież to są ogromne miliony.
Pan y,
W tej chwili nic nie wiem. Psa i kota.
To są trzody chlewne, tak?
Tak. Dziki.
Rząd nic nie robił z dzikami, człowiek zlikwidował trzodę, teraz
Dziki w Biebrzańskim Parku Narodowym sześćdziesiąt tysięcy hektarów Biebrzańskiego Parku Narodowego. Dzik, chore dziki, tysiące dzików wychodziły na poszczególne gminy, czternaście gmin. Te wszystkie gminy były pod, objęte strefami O S F-u. Tam wszystkie chlewnie są puste, wszystko jest zlikwidowane. Obiecywało się nam, że świnie wrócą. Minęło sześć lat i nic, wszystko stoi puste. Takie mamy rządy.
Do rządu.
Nieudolne rządy, nie poradzono sobie z A S F-em, z garstką dzików, mamy tego efekty. No niestety.
Dziki chodzą, świń nie ma.
Dziki chodzą, świń nie ma. Kazano hodować bydło mięsne, teraz zakaz uboju rytualnego, więc cena spadnie trzydzieści procent. Kraj straci dziewięć miliardów złotych. Czy nas stać stracić dziewięć miliardów złotych? Zapytajmy tego pana tutaj na taczce.
Proszę Państwa, dzisiaj, żeby dziecko wyleczyć, trzeba na Facebooku zrzutkę robić. Te pań, jak to wygląda? To wstyd i hańba.
Ja jeszcze mam pytanie do tego właśnie zdrajcy polskiego rolnictwa, do tych podlaskich posłów, do wszystkich posłów PiSu, Platformy, Lewicy. Co powiecie młodym rolnikom? Ja jestem młodym rolnikiem, przyjęłem gospodarstwo trzy lata temu. Zobowiązałem się, biorąc program młodego rolnika. Pięć lat muszę prowadzić gospodarstwo. Jeżeli mi teraz zlikwidujecie, jak ja mam dotrzymać tej umowy, którą zawarłem z państwem? Wy niszczycie to, co było tworzone przy, przez lata e, przez rolników, hodowców, e, z dziada, pradziada, te gospodarstwa była. Wy teraz to niszczycie jedną ustawą. Takich rzeczy się nie robi.
Tak. Jak, jak była mobilizacja? Przyjechaliście, ile was, ile przyjechało ogólnie ciągników, ile jest zaangażowanych rolników?
Mobilizacja była bardzo duża. Rolnicy y, spontanicznie przyjechali, y, było w Podlaskim półtora tysiąca ciągników. Y, wyjechały, wyjechały na drogę, na wszystkich powiatach. Y, Zambrowski, Łomżyński, Grajewski, Augustowski, y, Siemiatycki,
Jak przeszkadzam, to przepraszam.
Moniecki.
Wysokomazowiecki, Wysoko-Mazowiecki, wszystkie, Mo, Moniecki dokładnie, Sokółka, wszystkie powiaty w województwie podlaskim wyjechały na drogi, y, rolnicy wyjechali na drogi. A to dopiero początek, bo y, to, to było tylko strajk ostrzegawczy. Spontaniczny strajk ostrzegawczy.
Kiedy możemy się spodziewać tego ostatecznego?
trzynastego października jesteśmy w Warszawie. Choć, choć już są zapowiedzi rządzących, że Warszawę nam zamkną, ale my, my nie damy się zamknąć. My tam pojedziemy i jeżeli będzie trzeba, to ich wyniesiemy stamtąd. Jeżeli, jeżeli to nie pomoże, to z, e, zablokujemy cały kraj.
Wywieziemy na Może pan się przedstawić?
Zarzecki Michał, rolnik z powiatu grajewskiego.
Za skąd?